Witajcie już w piątej części poradnika do gry MineCraft. Witajcie już w piątej części poradnika do gry MineCraft. Dzisiaj zajmiemy się kopaniem, czyli szukaniem fajniejszych surowców niż węgla czy żelaza. Na początek zejdźmy do naszej jaskini. Tutaj sobie trochę skaczę, ale za bardzo nie przesadzam, bo mogę niechcący za bardzo. Tam. Tu mam już trochę podkopane. Możemy nadal kopać wszerz, żeby sobie znaleźć jakąś jaskinię. Patrzcie. To jest już poziom 2. Dobra. Wchodzimy do naszej jaskini. Ja tutaj sobie już mało wykopałem i zobaczcie, co znalazłem przy okazji. To jest czerwony proszek. Węgiel. Węgiel. No, też trochę żelaza. Patrzcie. Jaka ruda diamentu. Też mogę wykopać. Naprawdę wielka ruda diamentu. Wielkie wykopalisko, trzeba przyznać. Ja tak najczęściej wydobywam. Kiedy zauważę jakąś rudę, czegoś, co mi potrzeba, to ją kopię. Więc dzisiaj będziemy tak kopali. Jeżeli ktoś chce, to może przełączyć ten odcinek. Czyli będziemy jakby szukać... Nie wiem. Będziemy szukać jakichś fajnych surowców. Chcę sobie zrobić diamentowy kilof. O, gravel. To znaczy, że nic nie znajdę. Kurde, mało mam pochodni. Mam węgiel, mam patyki, mam. To zrobię sobie kilkanaście pochodni. No, tyle wystarczy na jakieś parę dni. No i tak. Kopiemy. Tak, to sobie stawiacie pochodnie. Ja będę stawiał dość blisko, żebyście wszystko widzieli.
Przecież ja bardzo dobrze wszystko widzę. Wy możecie za dobrze nie widzieć. Może wiecie, jak to jest przez ekran. Jeżeli to jest jeden sposób, żeby kopać wzdłuż w poszukiwaniu surowców. Drugi sposób jest taki, żeby sobie zakończyć na jakimś poziomie i kopać wszerz. Jakąś dużą jaskinię. Ja lubię kopać wzdłuż. Ja najczęściej tylko wykupuję surowce, złoto, żelazo, węgiel i diament. Czerwonego proszku nie potrzebuję, ponieważ nie gram w Minecrafta, tylko robię poradniki. No gram, ale jeżeli już tam, to na multiplayerze. Jakoś tam mi się nudzi takie granie. Teraz gram w prototypa. O, już nie mam miejsca w plecaku. Najczęściej gram teraz w prototypa. Jakoś, no może dam z niego jakieś filmiki, tak ogólnie. Ale na razie mi się nie chce grać w Minecrafta. Kiedyś miałem do tego zapał, ale teraz jakoś nie. No nie wiem czemu. Takie kopanie jest trochę nudne, wiem. Ale tak trzeba... A żeby mieć jakiś diament, to trzeba się naprawdę ostro namęczyć. Kurde, nie mam kilofów. Nie mam jeszcze jeden. Dobra, póki mi się nie skończą te kilofy, to jeszcze. Ale nie no, 7. Jak ja takie coś mi blokuje, to to wykopuję. Nie no, 7 diamentów to naprawdę bardzo dużo. Nie no, super. O kurde, woda. Może to jest jakaś jaskinia? Czekajcie. Może tą wodę zablokuję. Tak, żeby nie latała. I tam sobie będę kopał. No lawa, to znaczy, że jest jakaś jaskinia. O, obsydian! Po obsydianie można spokojnie chodzić. Jest jakby ochrona przed ogniem. Kurde, nie mam ostatnich kilów.
No i znalazłem pierwszą jaskinię. O, złoto! Nie no, zajebiście. Przepraszam. Super złoto. Nie wierzę też złota. Nie aż tak źle. No, ekstra. Ja dokładnie sprawdzam taką jaskinię. O, żelazo. W takich jaskiniach naprawdę bardzo dużo surowca możecie znaleźć. Już jak kto woli. No i tak mamy pierwszą jaskinię swoją. Tam coś widzę. O! Kolejny fajny... O, diamenty. O, kolejny fajny surowiec. Lapis lazuli. Też go sobie wykopię. O. Aż tyle już wypada lapis lazuli? Jezu, ja pamiętam, że wypadało wiele mniej. Teraz wypada 7? Ty, ale jazda. No dobra, nie, no to już jest jaskinia, z której na pewno będę zdobywał surowce. No, 11 diamentów. Taką małą podróż to nawet. W tej jaskini można się nawet łatwo zgubić, ale wydobywanie surowców jest fajne. Nie, no super, naprawdę. Dużo się tego zdobyło. O, jeszcze żelazo. Nie, no ekstra. Dobra, żeby wam nie zajmować za dużo czasu, to już kiedy indziej to wykopię, kiedy nie będę tworzył odcinka. Jezu! Nie no, Możemy sobie zrobić, jeżeli ktoś nie pamięta swojej drogi, może sobie zrobić oczywiście z czegoś drogę. Ja robię z pochodni. Przepraszam. Jezus. No. Nie no, ale ile diamentów mi się udało zdobyć. Boże. Naprawdę super ekstra. Tutaj. Obsydian? O, jeszcze napisałem. Nie no. To już naprawdę jest wielkie znalezisko. Tyle lapis lazuli, żeby znaleźć, trzeba być farciarzem. Tyle diamentów i trochę złota. Nie no, ja to naprawdę mam takiego farta. Teraz nie mam takiego farta, żeby wrócić. Chyba tak.
Albo nie. A tutaj? Też. Zesrany obsydian w dupę. Dobra, wrócę do was, jak znajdę się w tej jaskini. Jestem ponownie, tak właśnie myślę nad tym obsydianem. No i myślę, że nie mogę go wykopać, a jeżeli już to diamentowym kilofem, to mi zajmie trochę. No dobra, wrócę do domku. I zrobię sobie diamentowy kilof. Chyba sobie jednak narysuję plan tej mapy. To znaczy tej jaskini, prawda? O. To jako pamiątka. Nie no, 11 diamentów to bardzo, bardzo dużo. Starczy mi na dużo rzeczy. Na kilka diamentowych kilofów, na diamentową zbroję. Gdzie to? A, tutaj. Idę do góry. Tutaj jeszcze jest jakaś moja jaskinia. A nie, to wiem, co to jest. To jest jaskinia, w której się prawie zgubiłem. Znalezienie wyjścia zajmowało mi jakieś 10 minut. Chyba nawet więcej, nie wiem ile. Jaskinia mnie tak zdenerwowała, że już nie miałem chęci robić poradnika. No i jesteśmy. Muszę dołożyć parę rzeczy do skrzynki. Służby drzew, też. Złoto sobie przetopię później. Żelazo też później. Zapis sobie zostawię. No, tyle na razie mi sam wystarczy. Dobra, zrobię sobie dwa diamentowe kilofy. Albo nie jeden. Albo dwa. Trudno się zdecydować. He, diamentowy kilof. Hehehehe, mam diamentowy kilof. Zobaczcie, z jaką szybkością można. O, coś jest. Tak niewygodnie chcę kopać. O, paniczka się przyda. O, jeszcze jedna jaskinia? Tutaj coś będzie ciekawe. Nie no, ale wiecie co, nie będę was zanudzał, więc wrócimy.
To będzie lepiej moja cała jaskinia. Czekajcie chwilę. Jak się robiło, chociaż tak. To jeszcze po dwa. Albo nie, jeden sobie. Wiecie? No i tyle. Na dzisiaj. Znaczy na ten odcinek. Zapraszam na nasz kanał i do zasubskrybowania.